Człowieku.
Ostatnie kurwa brudki na ciebie, szczurku. To lecimy z tym. Dzwonili do mnie chłopaki kurwa z kadry. Ponoć Horsegate jest rozwiązany. Nie, żartuję, żartuję. Dzwonili do mnie, że żeś się kurwa znęcał w ekipie. Mam tutaj lata, mam chłopaka z kadry, nad młodszymi. I to w ekipie żeście ich tam kurwa jaja im bengajem smarowali. To jest taka maść na rozgrzewająca.
Słuchaj. Słuchaj.
Jeśli nie będą bulić tam po 20-30 zł, kurwa.
Słuchaj. Ty jesteś dobrze jebnięty. To dawaj to.
Co, tak samo się przed chwilą nie...
Spoko. Dawaj.
Przed chwilą kłamałeś, że nie było takiego zapisu w twojej walce i teraz też kłamiesz, bo jesteś właśnie taką kurwa hieną, takim małym kurwa zakompleksionym szczurem, co w ekipie się znęca nad słabszymi.
No. Słuchaj, po pierwsze, to ja ci zaraz jeszcze raz coś ci powiem. Jeszcze raz. Słuchaj, jeszcze raz coś ci powiem.
Jebana kurwa fajo i rozpierdolę cię za te 2 dni.
Nigdy się nad nikim nie znęcałem. Kiedyś próbowali się nade mną znęcać, to jest jedno.
A właśnie, mam jeszcze jedno pytanie.
Drugie.
Pijesz szczocha czy paski?
No próbowali mi właśnie, żebym wypił szczocha i nie wypiłem.
A później robiłeś tak samo, co?
Bo wiesz, no nigdy nikogo... A skąd ty coś takiego możesz wiedzieć, że ja coś takiego gadałem?
Od chłopaków z kadry.
<laughs> To ty jesteś dobrze jebnięty. Pokaż to, ty kto tak napisał. Nie, no pokaż, no tak, bo wyskakujesz.
Ale skąd byś wiedział o szczochu i paskach?
No bo słuchaj, bo różne rzeczy na kadrze były, ty kurwa pajacu.
Dobra, co wybrałeś? Szczocha czy paski? Ale jesteś zły, bo powiedziałem prawdę.
No.
Co wybrałeś, szczocha czy paski?
Słuchaj, dla ciebie to mogę... No.
Ja, kurwa, jestem twoją karmą. Za 2 dni, szczureczku do kanałów.
A? Będziesz karmiony.
Za 2 dni jestem twoją karmą, skurwysynu.
Będziesz karmiony przez procent. Będziesz karmiony przez procent, bardzo możliwe.
Ty, kurwa, przez słomkę, żebyś nie był karmiony.
No, żebyś ty nie był. No właśnie, żebyś ty nie był.
Ale dzieją się pojebane rzeczy na obozach bokserskich, co? Bo mój kolega mi opowiadał, że mu z pestek strzelali.
No, były różne głupie rzeczy. Ale to... Słuchaj, były różne ten, ale to są, po pierwsze, to są chrzty. I takie chrzty były nieraz śmieszne, ale to mają być śmieszne. Ja miałem też na swoje ciele przeżyłem nieśmieszne w jakiś sposób. I tak jak mówię, ja zawsze jakbyśmy robili, byli starsi zawsze robią jakieś chrzty. I to akurat to, że były jaja smarowane bęgajem, to uwierz mi, że to było śmieszne. To, co ja nieraz miałem niby do zrobienia, jak ktoś mi mówi, że mam wypić szczochy, to mówiłem, żeby od razu sobie sam to wypił, jest jebnięty.
Dobra. Słuchajcie, mamy pytania.
To trochę patologia na tych obozach
Pytania.
Przestań, przyznaj się, żeś pierdolnął tego szczocha.
bokserskich, co?
Dobra, pytania.